3 lipca 2025 roku Klára Kolouchová schodziła z lodowej góry zwanej Nanga Parbat. Była na wysokości ponad 7000 metrów. Znała już takie miejsca. Everest, K2, Kangczendzonga. Ale schodzenie zawsze było najniebezpieczniejszą częścią. Powietrze w jej butli z tlenem prawie się kończyło. Zmęczone ciało błagało o odpoczynek. Każdy krok ważył jak kamień. Oddychanie bolało. Palce pulsowały w grubych rękawicach. Kolana drżały. Klára dotarła do rampy z lodu i kamieni. Chwyciła mocno linę. Wzięła głęboki oddech. Brakowało jej tylko kilku metrów, aby znaleźć bezpieczny punkt. Ale góra nie potrzebuje dużo czasu, żeby działać. Poluzowany kamień, albo może kawałek lodu, który się złamał. Poślizg tuż pod jej butami. Ciało przechyliło się do tyłu, próbowała szarpnąć linę z całych sił. Czekan zarysował kamień, ale grawitacja nie wybacza. Spadła. Uderzyła o skały. Przetoczyła się po lodzie. Dźwięk wiatru, pękający lód. Kamienie zsuwające się razem z nią. A potem cisza. Ciało się zatrzymało. Radio przy jej piersi dalej szumiało, ale Klára już nie odpowiadała. Tam, na Nanga Parbat, na jednej z najniebezpieczniejszych gór świata, zakończyła się wspinaczka jednej z największych alpinistek naszych czasów. Tak odeszła Klára Kolouchová. Ale kim była Klára Kolouchová? Urodziła się w 1978 roku w małym miasteczku dawnej Czechosłowacji. Miejsce było pełne takich samych bloków i szarych ulic. Świat wydawał się za ciasny na marzenia dziewczynki pełnej energii. Z okna nie widziała gór, ale kiedy rodzina jechała na wieś, Klára była zachwycona. Wzgórza z zielonymi drzewami wołały ją. Chciała się wspinać, zawsze wspinać się na sam szczyt. Gdy była dzieckiem, poznała śnieg. Zimno jej nie przeszkadzało, było jak wolność. Godzinami bawiła się na śniegu, nawet gdy ręce miała zmarznięte. Każde wzgórze było dla niej Everestem w wyobraźni. Każdy zjazd na sankach był treningiem odwagi. W wieku nastoletnim stała się oddaną sportsmenką. Biegała, pływała, robiła ćwiczenia siłowe. Podczas szkolnej wycieczki zobaczyła prawdziwą górę. Była to skalna ściana w Tatrach. Dla wielu wydawała się niemożliwa, ale dla niej to było zaproszenie. Klára się wspięła. Bez techniki, bez odpowiedniego sprzętu, tylko z odwagą, która zawsze ją prowadziła. Gdy dotarła na szczyt, spojrzała w dół. Poczuła coś większego niż strach. To było życie bijące mocno w piersi. W szkole była pilną uczennicą, ale nie umiała usiedzieć w miejscu. Oceny miała dobre, ale chciała czegoś więcej niż sala lekcyjna.
W wieku 17 lat zebrała każdą monetę, jaką miała. Zrobiła swój pierwszy kurs wspinaczki skalnej. Nauczyła się używać lin, karabinków i znaczenia węzłów. Nauczyła się, że zaufany partner jest niezbędny. I co najważniejsze, nauczyła się, jak upadać. Bo Klára wcześnie zrozumiała, kto nie akceptuje upadku, nigdy naprawdę się nie wspina. Jako młoda kobieta zaczęła odkrywać Alpy. Spała w prostych namiotach, używała cienkich śpiworów. Znosiła zimno, jakby było częścią drogi. Każda góra była nauczycielem. Uczyła cierpliwości, wytrzymałości i szacunku. Podczas gdy inni wybierali łatwe szlaki, Klára szukała wyzwań. Wybierała dłuższe drogi, bardziej strome ściany, trudniejsze dni. Nie miało znaczenia, czy góra miała 2 czy 3 tysiące metrów. Liczyło się wyzwanie. Liczyło się, aby poczuć, że żyje. Pewnego lata pracowała w wielu miejscach, żeby zebrać pieniądze. Była kelnerką, sprzątała górskie schroniska, prowadziła zajęcia wspinaczkowe. Odkładała każdą monetę, kupowała lepsze buty, nowe liny, mocniejsze raki. Każdy sprzęt był jak klucz, powoli otwierający drogę do świata. I tak, krok po kroku, Klára się zmieniała. Z dziewczynki z szarych ulic w kobietę, która mierzyła się z najniebezpieczniejszymi górami. Dla niej wspinaczka to nie było tylko dotarcie na szczyt. To było życie każdym krokiem, nawet jeśli pewnego dnia ten krok miał być ostatnim. Gdy miała trochę ponad 20 lat, zaczęła być rozpoznawalna wśród lokalnych wspinaczy. Była drobna, szczupła, ale nikt nie wątpił w siłę, jaka była w jej nogach. Nikt nie wątpił w blask determinacji w jej oczach. Podczas pewnej zimy w Alpach Klára zmierzyła się ze swoją pierwszą wielką burzą. Utknęła na lodowej ścianie. Wiatr wiał mocno. Śnieg padał bez przerwy. Klára, wisząca na linie, czuła każdy podmuch jak wyzwanie. Wiedziała, że jest tylko jedna droga – zachować spokój. Schodziła powoli. Każdy krok był liczony. Każdy oddech był trudny. Gdy dotarła na dół, zapłakała. Ale to nie był strach, to była ulga i szacunek do tego, co właśnie przeszła. To była szkoła Klary. Każda góra była nauczycielką, każda burza lekcją, każda zimna noc w mokrym śpiworze testem odwagi. Komfort nie istniał na wysokościach. Wtedy Klára zrozumiała coś ważnego. Wspinaczka to nie tylko sport, to była przystań. Miejsce spokoju z dala od hałasu świata. W górach Klára znajdowała ciszę, skupienie, sens każdego dnia. Ale to nie była tylko ucieczka, to była misja. Klára chciała Pokazać, że kobiety mogą wspinać się tymi samymi trudnymi drogami, co mężczyźni, w tych samych warunkach, z taką samą odwagą. Chciała być przykładem, nie z próżności, ale dlatego, że znała siłę przykładu. Klára zaczęła robić większe plany. Wiedziała, że aby wspiąć się na gigantów mających ponad 8000 metrów, musi być gotowa. Musiała mieć technikę, doświadczenie, siłę ciała i umysłu. Każda góra, którą zdobywała w Europie, była treningiem do tego celu. W Alpach nauczyła się planować każdy szczegół, czuć zmieniającą się pogodę, słuchać wiatru i czytać niebo, czuć śnieg pod rakami, bo każdy szczegół mógł zdecydować, czy wróci do domu, czy nie. W tym czasie, góra po górze, Klára przestała być tylko młodą dziewczyną zakochaną we wspinaczce. Stała się alpinistką, gotową na największe wyzwania planety. Wiedziała, że Himalaje na nią czekają. Wiedziała, że Everest to kolejny krok. Ale wcześniej góry Europy przygotowały jej ciało i umysł i nauczyły najważniejszego sekretu. Wspinaczka to nie pokonanie góry, to szacunek do góry. Aby spróbować ponownie następnego dnia. Everest nie był dla Klary Kolouchowej tylko górą. To było wezwanie. Punkt na horyzoncie. Dla tych, którzy marzą wysoko. Dla wielu Everest był końcem kariery. Dla Klary był tylko kolejnym krokiem. Po wielu dniach zmagania się ze śniegami i trudnymi szlakami w Alpach, Klára wiedziała, że jest gotowa. Ale Everest był inny. Najwyższa góra świata nie wybaczała błędów. I ona o tym wiedziała. W wieku 28 lat, w 2006 roku, Klára podjęła decyzję. Pojedzie na Everest. Siedziała sama w swoim prostym pokoju. Spojrzała na mapę na ścianie. Zaznaczyła datę. Maj 2007 roku. Miała rok na przygotowania. I zaczęła następnego dnia. Codziennie trenowała ciało, ale nie wystarczyło być silną. Trzeba było mieć wytrzymałość, umieć oddychać nawet przy małej ilości tlenu. Klára zaczęła biegać po górskich szlakach, wspinać się z ciężkimi plecakami, codziennie wchodzić i schodzić. Trenowała. Wcześnie rano. Pracowała cały dzień i trenowała ponownie wieczorem. Ciało bolało, ale każdy ból przypominał jej, czego pragnie. Ale ciało to była tylko część wyzwania. Trening umysłu był jeszcze ważniejszy. Aby wejść na Everest, Klára musiała opanować strach. Tak, strach istniał. Strach przed porażką, przed zamarznięciem, przed upadkiem, przed lawiną, przed błędem w kluczowym momencie. Klára czytała historię alpinistów, którzy przeżyli, studiowała dawne wypadki.
Uczyła się na błędach innych. W 1900 ciągu tego roku pracowała także, aby zebrać pieniądze na wyprawę. Wspinaczka na Everest była kosztowna. Każde euro było ważne. Klára prowadziła prelekcje, szukając sponsorów, sprzedawała losy, organizowała wydarzenia, aby zebrać fundusze. Każda rozmowa ze sponsorami była treningiem cierpliwości. Ona nie prosiła o pieniądze, oferowała marzenie. Marzenie o wejściu na najwyższą górę planety. Były momenty, kiedy pojawiał się strach. Klára czytała wiadomości o tragicznych wypadkach, o alpinistach, którzy nigdy nie wrócili, o imionach, które zamieniały się w liczby na listach zaginionych. Ale każda historia tylko wzmacniała jej wolę, bo Klára wiedziała, śmierć nie była potworem czekającym na szczycie. Była w każdym kroku, powyżej 8000 metrów. Był kwiecień 2007 roku. Klára wsiadła do samolotu lecącego do Nepalu. Podczas lotu patrzyła przez okno. Widziała białe góry jak ogromne mury, przecinały chmury, wyglądały jak giganci. Były piękne i niebezpieczne. Klára wiedziała, że leci w miejsce, gdzie ludzkie ciało nie potrafi długo przetrwać. W obozie bazowym, na wysokości 5364 metrów, wszystko się zaczynało. Przyszedł czas na aklimatyzację. Wchodzić, schodzić, wchodzić znowu. Te cykle wzmacniały ciało, ale zabierały całą energię. Oddech stawał się krótki, serce biło szybko przy każdym kroku, głód znikał, sen przychodził przerywany, przerywany zimnem i rzadkim powietrzem, ale Klára czuła się żywa jak nigdy dotąd. Tamtego roku Everest był pełen niespodzianek. Wichury opóźniały alpinistów, lawiny zamykały drogi, liny trzeba było wymieniać. Klára nauczyła się czekać, mieć cierpliwość na odpowiedni moment. I moment nadszedł. Był maj. Z dodatkowym tlenem Klára i jej zespół wyruszyli z obozu czwartego na Przełęczy Południowej, na wysokości 7900 metrów. Była noc. Zimno sięgało 30 stopni poniżej zera. Wiatr był jak nóż na skórze. Powietrze wchodziło do płuc jak szkło. Każdy krok był walką. Zatrzymywali się tylko na chwilę, aby złapać oddech. Klára patrzyła w ciemne niebo. Gwiazdy świeciły, obojętne na walkę alpinistów. Były momenty, kiedy Klára myślała o rezygnacji. Zmęczenie szeptało: zatrzymaj się, usiądź, odpocznij. Ale ona wiedziała, kto usiądzie, często nie wstaje już ponownie, więc szła dalej, krok po kroku, oddech po oddechu. Słońce zaczęło wschodzić, Himalaje stały się złote i czerwone, łzy Klary zamarzały w oczach, szczyt był tam, daleko, ale mogła go zobaczyć. Dnia 17 maja 2007 roku Klára Kolouchová dotarła na szczyt świata. 8849 metrów. Wiatr wciąż był lodowaty, ale w środku niej rósł inny rodzaj ciepła. Ciepło kogoś, kto dotarł do granicy. Kogoś, kto dotknął niemożliwego. Postawiła flagę Republiki Czeskiej na lodzie. Była pierwszą czeską kobietą, która wspięła się na Everest. Radio trzeszczało przy jej piersi. Po drugiej stronie głosy świętowały. Klára wzięła głęboki oddech. Spojrzała wokół. Przez chwilę poczuła się częścią czegoś znacznie większego. Ale Everest uczy jednej lekcji. Szczyt to tylko połowa drogi. Szybkie zdjęcia. Łzy, które zamieniały się w lód. Rozpoczęło się zejście. Ona wiedziała. Wielu umiera podczas zejścia. Każdy krok był robiony z uwagą, umysł był czujny, ból zostawiała z boku, zmęczenie zapominała. Kilka dni później Klára wróciła do obozu bazowego. Zmęczona, chuda, twarz naznaczona wiatrem i zimnem, ale była żywa, z oczami pełnymi blasku. Wiedziała, że zrobiła coś ogromnego. Co się zmieniło po Everestie? Wszystko. Klára stała się inspiracją, zwłaszcza dla kobiet, które marzyły o wspinaczce górskiej. Zaczęła prowadzić wykłady, opowiadać swoją historię. Pokazywała, że odwaga to nie brak strachu, to kontynuowanie, nawet gdy strach istnieje. Ale ponad wszystko Everest nauczył Klárę czegoś ważnego. Świat jest większy niż jakikolwiek strach. I wciąż było wiele do zdobycia. Everest nie zabił jej chęci do wspinaczki. Sprawił, że stała się jeszcze silniejsza. A wśród wszystkich gór, które wołały jej imię, jedna świeciła najmocniej – K2. Jeśli Everest jest najwyższy, K2 jest najbardziej przerażający. Nazywany dziką górą. Ma bardzo strome stoki, burze pojawiające się nagle. Spośród czterech osób, które próbują wejść, jedna nie wraca. K2 nie jest dla sławy. Jest dla tych, którzy naprawdę kochają alpinizm. Był rok 2019. Klára zdecydowała się spróbować K2. Miała córkę czekającą w domu. Pracowała, aby zapłacić za każdą część wyprawy. I wiedziała w głębi duszy, że być może nie wróci. W czerwcu wyruszyła do Pakistanu. Wiedziała, że to będzie jej największa próba. Obóz bazowy K2 znajdował się na lodowcu Godwin Austen, morze kamieni i lodu. Powyżej wznosił się ciemny gigant, wielki, cichy. Codziennie przypominał, że góra nie potrzebuje nikogo. Wspinaczka odbywała się w stylu tradycyjnym. W niektórych miejscach używano lin poręczowych, ale były miejsca, gdzie upadek oznaczałby Śmierć. Klára spędzała bezsenne noce na wysokości 7000 metrów. Zimno paliło skórę, wiatr targał namiotami jak liśćmi. Każdy dzień powyżej obozów był trudną rozmową z ciałem. Pojawiała się nudności, ból głowy, głód znikał. Kaszel ranił gardło, ale strach. Strach był przyjacielem, który nigdy nie odchodził. Na K2 wszystko mogło się wydarzyć. Lawina, spadający blok lodu, burza pojawiająca się znikąd. Klára o tym wiedziała. Dlatego wspinała się uważnie, obserwowała każdą chmurę. Słuchała dźwięku śniegu, wsłuchiwała się w trzask lodu. Były chwile, gdy chciała zrezygnować. Pewnej nocy w obozie trzecim wiatr prawie porwał jej namiot. Siedząc skulona w śpiworze, Klára pytała siebie, co ja tutaj robię? Tak daleko od domu, tak blisko śmierci. Ale rano otworzyła zamek namiotu. Zobaczyła słońce oświetlające lodową górę i zrozumiała. Tam naprawdę czuła, że żyje. Dnia 25 lipca 2019 roku Klára Kolouchová dotarła na szczyt K2. Była pierwszą czeską kobietą, która zdobyła dziką górę. Łzy zamarzały na twarzy. Ręce drżały, gdy trzymała flagę. W radiu słychać było śmiechy i okrzyki radości. Ale Klára wiedziała. K2 było inne, bardziej surowe, bardziej niebezpieczne, bardziej zimne. Szczyt był cichy, strach wciąż tam był, przypominając, że zejście jest trudniejsze niż wejście, więc zaczęła schodzić, ostrożnie. Krok po kroku przetrwała górę, która nie wybacza błędów, ale Klára się nie zatrzymała. 3 lata później był rok 2022. Zdecydowała się wspiąć na Kangczendzongę, trzecią najwyższą górę świata, mającą 8586 metrów, na granicy Nepalu i Indii. Górę znaną z trudnych warunków pogodowych, z lawin i z samotności. Klára wiedziała, to będzie długa wspinaczka, ze skrajnym zmęczeniem każdego dnia. Obozy były zimne. Wiatr śpiewał mocno w nocy. Powyżej 8000 metrów każdy krok wydawał się niemożliwy. Ale Klára umiała słuchać swojego ciała. Nie zawsze mu się podporządkowując. Wiedziała, kiedy zmęczenie jest normalne, a kiedy jest niebezpieczne. W namiocie podczas zimnych nocy myślała o córce, w domu, dorastającej, gdy mama była w Himalajach. Myślała o pracy, o wykładach, które prowadziła, o projektach, które wspierała. Bycie matką nie powstrzymało jej od wspinaczki, ale uczyniło ją ostrożniejszą alpinistką, bardziej uważną na każde ryzyko. Klára nauczyła się równowagi. Kiedy była w domu, była matką w pełni. Na górze każdy krok był to jest skupiony, bo powrót żywa był największym prezentem dla córki.
Podczas wspinaczki na Kangchendzongę zmęczenie było tak duże, że musiała się zatrzymać, wziąć głęboki oddech, czekać wiele minut, zanim pójdzie dalej. Rzadkie powietrze mieszało myśli. Każdy ruch był bardzo trudny, ale szła dalej. Wiatr, zimno, mało powietrza, szła dalej. Dnia 20 maja 2022 roku Klára Kolouchová dotarła na szczyt Kangchendzongi. Kolejne zwycięstwo, kolejny dowód, że kobiety mogą zdobywać najwyższe szczyty, najtrudniejszymi trasami, stawiając czoła tym samym wyzwaniom, co każdy wspinacz, pokazując, że odwaga to nie brak strachu, to pójście dalej, mimo strachu. Klára nie wspinała się z próżności. Dla niej każda góra była szkołą, każda wspinaczka szansą na naukę, na poczucie więzi z czymś większym. Miała prostą filozofię. Góra nie jest moim wrogiem. Nie jestem tutaj, aby ją pokonać. Jestem tutaj, aby ją poznać, uszanować, odkryć, kim jestem. Podczas każdej wspinaczki Klára podejmowała właściwe decyzje. Wiedziała, jeśli zobaczy kogoś potrzebującego pomocy, pomoże, nawet jeśli będzie musiała zrezygnować ze szczytu. Wiedziała, kiedy nadszedł czas na zejście. Nawet jeśli szczyt był blisko. Dla niej alpinizm to była odwaga, ale także szacunek. K2 i Kangchendzonga nie były trofeami do pokazania, były rozdziałami życia w poszukiwaniu granic, ciała, umysłu, z zobowiązaniem, aby wrócić żywa, aby wrócić do domu. I Klára zawsze wracała, z historiami, z bliznami, z pewnością, że każda wspinaczka to coś więcej niż wspinanie się. To było życie. Klára Kolouchová miała już zdobyty Everest, K2 i Kangchendzongę. Była matką, prelegentką i inspiracją w czeskim alpinizmie. Był rok 2025. Klára Kolouchová miała 46 lat. Czuła, że wciąż jest jedna góra, którą musi zdobyć. Nanga Parbat w Pakistanie, mająca 8126 metrów. Ale Klára nie chciała sławy. Nanga Parbat była wołaniem serca. Była testowaniem granic, aktem szacunku dla natury, wspinaczką, która miała zamknąć pewien cykl. Wiedziała o niebezpieczeństwach. Nanga Parbat to jedna z najbardziej śmiertelnych gór świata. Pogoda zmienia się nagle, stoki są zdradliwe, wszystko było zaplanowane. Sponsorzy, sprzęt sprawdzony, plany aklimatyzacyjne. W czerwcu Klára poleciała do Pakistanu. Była zdeterminowana, skupiona. Zamieszkała w obozie bazowym, na kamienisto-lodowym podłożu, u stóp giganta sięgającego nieba. Rozpoczęły się treningi aklimatyzacyjne, codzienne wchodzenie i schodzenie, noszenie ciężkich plecaków, zakładanie obozów na dużych wysokościach. To było męczące, ale Klára wiedziała, jak to jest. Trzeba było przyzwyczaić ciało do rzadkiego powietrza, do zimna, które tnie skórę.
Do bezsennych nocy w namiotach targanych wiatrem. Pod koniec czerwca pojawiło się okno pogodowe. Zespoły przygotowały się do ataku szczytowego. Klára i jej szerpa również. Plan zakładał wyjście z obozu trzeciego, dotarcie do obozu czwartego, a stamtąd próba zdobycia szczytu. Ale na Nanga Parbat nic nie jest łatwe. Podczas wspinaczki do obozu czwartego Klára zaczęła odczuwać sygnały. Zmęczenie, które bolało aż do duszy. Każdy krok wydawał się niemożliwy. Zawroty głowy, ból głowy. Oddech zamieniał się w ciche jęki. Zimny wiatr smagał twarz. Klára porozmawiała ze swoim szerpą. Miała doświadczenie. Wiedziała, że nie może ignorować sygnałów ciała. Upór mógłby być śmiertelny. Dla niej i dla tych, którzy próbowaliby jej pomóc. Klára podjęła decyzję. Nie pójdzie na szczyt. Ta decyzja nie była porażką, to była odwaga. Niewielu potrafi, będąc tak blisko celu, zaakceptować moment odwrotu. Dla Klary bezpieczeństwo było ważniejsze niż ego. O świcie dnia 3 lipca 2025 roku Klára i Szerpa rozpoczęli zejście. Z obozu czwartego do obozu drugiego. Chcieli dotrzeć do obozu pierwszego, zanim pogoda się zmieni. Wiatr był zimny. Lód skrzypiał pod rakami. Każdy krok był wykonywany z ostrożnością. Pomiędzy obozem drugim a obozem pierwszym, wciąż na dużej wysokości, na mieszanej trasie lodowo-skalnej, Klára zatrzymała się. Musiała poprawić karabinek asekuracyjny, przeorganizować sprzęt. To był normalny moment podczas dużych zejść, ale Nanga Parbat nie wybacza rozproszeń. Nagle kamień lub kawałek lodu spadł z góry, mały osuwający się fragment pod stopami Klary. Prawie bez dźwięku próbowała chwycić linę, ustabilizować czekan, ale zmęczone ciało nie zareagowało na czas. Klára poślizgnęła się. Krótki krzyk, szybko zagłuszony przez zimny wiatr. Szerpa usłyszał. Odwrócił się gwałtownie i zobaczył, jak Klára znika na zboczu. Wir śniegu i kamieni. Dźwięk uderzenia odbił się echem od lodowej ściany. Gdy Szerpa dotarł do niej, Klára już nie oddychała. Radio przy jej piersi wciąż trzeszczało, z głosami innych zespołów, ale Klára już nie odpowiadała. Tam, leżąc na zimnym śniegu, pod niebieskim niebem, które tak kochała, Klára Kolouchová odnalazła swój koniec. Zginęła na Nanga Parbat, nie osiągnąwszy szczytu, ale zachowała swoją godność do końca. Jej ostatnia decyzja była decyzją ostrożności, troski, szacunku dla ryzyka. Nie przegrała z górą. Zrobiła to, co było słuszne, nawet jeśli los przerwał jej drogę. Dla tych, którzy zostali, pozostała cisza, ból. Dla tych, którzy ją znali. Dla tych, którzy inspirowali się jej siłą.
Dla tych, którzy widzieli w niej przykład prawdziwej odwagi, bo Klára nigdy nie była lekkomyślna, była zorganizowana, była matką, była alpinistką, była kobietą, która wierzyła w marzenia, ale także szanowała granice, które góra narzuca. Nanga Parbat była jej ostatnią górą, ale Klára zostawiła po sobie coś więcej niż tylko ślady w śniegu. Zostawiła dziedzictwo, siły, właściwych wyborów, miłości do życia, nawet w miejscach, gdzie życie jest kruche. I tak właśnie, kobieta, która wspinała się, aby pokonać samą siebie, odbyła swoją ostatnią podróż. W zimnej ciszy wielkich gór Klára Kolouchová była wierna temu, kim zawsze była. Alpinistką, która kochała być tam na górze, ponad chmurami, nawet wiedząc, że cena może być najwyższa. Klára odeszła, ale nie zniknęła. Jej dziedzictwo pozostało w górach, które zdobyła, na szczytach, na których postawiła swoją flagę, w historiach, które zostawiła. Więcej niż liczby i rekordy, Klára zostawiła ścieżkę. Dla innych kobiet, które marzą o wspinaczce. Pokazała, że szczyt może być także ich, że strach istnieje, ale można mu stawić czoła. Mówiła, nie wspinam się, aby zdobywać góry, wspinam się, aby zdobywać samą siebie. I tak właśnie było. Klára nie chciała pokonać Everestu, K2 czy Nanga Parbat. Chciała pokonać wątpliwości, strachy, ten głos, który prosił, aby się poddać. Każdy krok na lodzie był przypomnieniem. Była zdolna. Jej granice były dalej, niż mówiło ciało i umysł. Góry są piękne, ale mają wysoką cenę. Pokazują to, co najlepsze i to, co najgorsze w każdym człowieku. Testują cierpliwość, odwagę, wytrzymałość i zdolność do podejmowania trudnych decyzji. W ekstremalnym zimnie, przy małej ilości powietrza. Dla Klary każda wyprawa była zaproszeniem, aby stać się lepszą, nawet wiedząc, że każda wspinaczka może być ostatnią. Gdy patrzysz na jej zdjęcia na szczycie, ponad chmurami, z błyszczącymi oczami, widzisz kobietę, która wierzyła w swoje marzenia. Kogoś, kto zaryzykował wszystko, aby żyć tym, co uważała za swój cel. I nawet jeśli odeszła w górach, Klára odeszła, robiąc to, co kochała. W miejscu, gdzie naprawdę czuła, że żyje. Teraz pozostaje pytanie dla ciebie. Czy zaryzykowałbyś wszystko dla swojego marzenia? Czy miałbyś odwagę zmierzyć się z zimnem, ze strachem, z ryzykiem, aby żyć tym, w co naprawdę wierzysz? Dziękuję, że dotrwałeś aż do końca.